Gdyby ktoś miał jeszcze wątpliwości, dla kogo jest hurtownia OPOLTRANS, to spieszymy z wyjaśnieniem.
90% branż na rynku jesteśmy w stanie obsłużyć. Mamy opony, mamy oleje, mamy filtry, mamy części do samochodów dostawczych, do samochodów osobowych.
Oczywiście podstawa to samochody ciężarowe i użytkowe, a co z obsługą?
Jesteśmy taką firmą, która jest w stanie zapewnić kompleksową obsługę od A do Z. Wszystko, co idzie pod taką podstawową obsługę samochodu, można dostać od nas od ręki. Możemy dostarczyć oleje hydrauliczne, opony rolnicze, opony też przemysłowe, także budownictwo. Filtry też mamy do rolnictwa, więc no, myślę, że jesteśmy takim dostawcą bardzo kompleksowym.
I to widać w każdym oddziale OPOLTRANS. Nie tylko transport, ale i warsztat, i serwis będzie miał w czym przebierać, bo oferta jest kompleksowa.
Podnośniki typu żuraw, prasy hydrauliczne, odsysarki oleju, które są moim zdaniem nieodzowne gdzieś tam na warsztatach. Przede wszystkim ułatwiają wypompowanie oleju w celu jego utylizacji. Klucze pneumatyczne, wózki warsztatowe, leżanki, czy też takie podnośniki standardowe. Także ofertę mamy bardzo bogatą, jeżeli chodzi o asortyment na warsztaty, czy tam typowo stricte narzędziówkę.
Zamówienie możemy złożyć przez internet, a nawet skorzystać od razu, na przykład z wymiany na miejscu, jak w przypadku części materiałów eksploatacyjnych, a również opon.
Wpada takie zamówienie tutaj do nas, do handlowca. Handlowiec przygotowuje zamówienie na magazyn, dostarczamy je tutaj obok na serwis, no i serwis dokonuje wymiany. Koszt takiej usługi to jest 20 zł netto i ewentualna utylizacja to jest 10 zł netto.
Takie rozwiązanie to wyjątkowa oszczędność czasu i pieniędzy, a lojalni klienci mogą liczyć na dodatkowe korzyści, a tych jest niemało. Sprawdź sam. Zostań klientem OPOLTRANS, zanim zima cię zaskoczy. www.opoltrans.com.pl.